Radio Wrocław Kultura. Teatr. Czyste emocje.
Właściwie powinienem zagrać dżingiel może kino, <laughs> różnie to bywa, ale teatr jak najbardziej na miejscu, a przede wszystkim emocje.
Albo jakiś taki dzwon może zwołujący na mszę.
<laughs> Ale przede wszystkim emocje.
Świecką, świecką oczywiście.
Katarzyna Bernaś jest z nami.
Się przysłuchuję, tak, przysłuchuję.
Czyli Kaśka Zdrowaśka.
Katarzyna Bernaś i Kaśka Zdrowaśka.
Katarzyna Bernaś, a w sieci Kaśka Zdrowaśka.
Jak mocno się zidentyfikowałaś z Kaśką Zdrowaśką?
Mocno, bardzo mocno. Kaśka jest na pewno już teraz częścią mnie. Ewidentnie.
I na odwrót pewnie też trochę tak to działa.
I na odwrót, tak, tak, dokładnie.
A gdybyś miała się przywitać ze słuchaczami jako Kaśka Zdrowaśka, to co byś powiedziała?
Witam was, marcheweczki. Co ja robię tu? Do tego radia wpadłam. Oby mnie wypuścili.
<laughs> Wypuszczą, wypuszczą. A co zakonnik...
A, ale nie będzie to szybko.
A co zakonnica robi na czerwonym dywanie?
Szaleje, szaleje. Zaczepia George'a Clooney'a i zaczepia inne hollywoodzkie gwiazdy. Stara się z nimi podegrać coś aktorsko, wyciągnąć informacje o Polsce, dowiedzieć się coś o ich nowych filmach, nowych produkcjach, jacy są i jakimi są przede wszystkim osobowościami, tak.
Kiedy,
Dlaczego ich świat kocha? Dlaczego ich świat kocha?
kiedy ja oglądałem ten, tę pierwszą część, tak, relacji z Berlinale, Kaśki Zdrowaśki na kanale YouTube, tam jest twój kanał, tak?
Tak, Kaśka Zdrowaśka, kanał na YouTubie.
Mhm. To tak sobie pomyślałem, że to jest taki bardzo dobry pomysł na to, żeby i wpisujący się w ten show biznes, z jednej strony to jest coś, bo zadajesz pytanie o Polskę, tak? Coś powiedzmy jednak trochę poważnego, trochę wartościowego, co może nam zostawać w głowie, a z drugiej strony no jest to przede wszystkim, jest to chyba jednak taka zgrywa, która trochę też obnaża ten show biznes, ten czerwony dywan właśnie.
Oczywiście, bo cały czerwony dywan jest, jest rytuałem, jest pewną rodzaju ceremonią, która ma określone punkty, yy, określony ma przebieg. To, jak gwiazdy zachowują się na tym czerwonym dywanie, dużo zależy od, od samej osobowości yy, tej gwiazdy, która się tam pojawia. I też tak naprawdę chciałam troszeczkę pokazać, że yy, każdy może zostać tą gwiazdą, ponieważ Zdrowaśka sama również pojawiła się na tym dywanie, na naszej polskiej premierze. I też została obfotografowana obficie przez y, fotografów y, czerwonego dywanu.
Na wszelki wypadek.
Na wszelki wypadek, tak, na wszelki wypadek. Natomiast udowodniłam tym sobie i myślę, że, mm, że też widzom w następnym odcinku pokażę y, moje przemyślenia, że gwiazdą może być każdy tak naprawdę. Zależy tylko od, y, zależy to od tego, gdzie się kto znajdzie, co ma do zaproponowania, jaką ma osobowość. Yy, i kto go poprowadzi tak naprawdę.
Mhm. Kiedy jest...
A ty sama siebie prowadzisz, tak naprawdę.
Sama siebie prowadzę.
<laughs>
<laughs> Dokładnie. Sama siebie prowadzę, sama myślę o Kaśce, sama piszę. Kaśka Zdrowaśka jest to mój aktorski jednoosobowy projekt, który ma ujście na YouTubie właśnie, który będzie miał kontynuację spektaklem teatralnym właśnie o Kaśce Zdrowaśce.
To będzie monodram. Czy niekoniecznie?
Tak myślałam, ale nie. <laughs> Tak myślałam, ale nie. Zaangażowałam w to również innych aktorów, więc będzie to spektakl wieloobsadowy, jeśli mogę tak powiedzieć. Natomiast chciałam przede wszystkim udowodnić sobie, a także i widzom, że na kreację aktorską, na trosz, odrobinę teatru jest też również miejsce w teatrze. E, miejsce, oj, już całkiem, e, ta godzina chyba. Jest miejsce również w internecie, na YouTubie.
Co zakonnice o tej porze robią? Chyba jakaś wieczorna modlitwa.
To już godzinki. To już godzinki, tak.
To już godzinki. To już godzinki.
To już po kolacji.
Chyba że dostały dyspensę na festiwal.
Oj, to z tą dyspensą to było ciężko. <laughs>
Tak siostra przełożona chyba nie jest, czy matka przełożona, nie jest zbyt łagodna dla takich wyskoków.
Nie, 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 nie. To...
Ale YouTube'a nie ma włączonego w komputerze.
Ja blokuję te strony, żeby, <laughs> żeby siostra nie widziała.
Akurat na festiwalu w Berlinie spotkałaś George'a Clooney'a. Tu trzymasz jeszcze w tajemnicy to, co ci powiedział.
Trzymam, trzymam.
<laughs> Ale błysk wokół już był, tak? I poznał cię.
Ach, it's you, it's me, dokładnie.
A, it's you, tak?
Wcześniej żeśmy zamienili kilka słów i to już w następnym odcinku.
Jest również Emma Thompson, Tilda Swinton. Emma Tom...
Channing Tatum,
Tak. Emma Thompson bardzo taka kobieta z dystansem do siebie i do czerwonego dywanu.
kobieta petarda, bym powiedziała. Yy, na dywanie to, co, mm, jakie show zaprezentowała swoją osobowością na, na czerwonym dywanie. Godna do pozazdroszczenia energia y, dla kobiety w jej wieku. Ewidentnie. W jaki sposób się wypowiada, z jaką energią, jaka jest błyskotliwa, jak potrafi czarować sobą osoby, z którymi rozmawia.
A Meryl? Spotkałaś Meryl?
Spotkałam Meryl, a to już jest całkowicie osobowość na, na kontrze. Jest to y, bardzo ciepła, wyważona osoba, bardzo inteligentnie się wypowiadająca. Y, taka ikona filmu, bym powiedziała.
Co ci powiedziała Meryl Streep?
Meryl Streep powiedziała, że jest to dla niej przywilej być president of jury, czyli bo była y, głównym, przewod- była przewodniczącym Jur, jury, tak, Berlinale, że jest to dla niej, pierwszy raz zresztą przewodniczyła jurorowaniu i powiedziała, że jest to zaszczyt, żeby, że może być wśród ludzi, w których, których obchodzi film, którzy dbają o film i dla których film jest tak ważny, ponieważ film to jest jej całe życie.
Jury.
A ja myślałem, że ci powiedziała mamma mia.
Mamma mia mi nie powiedziała, ale powiedziała mi coś jeszcze, ale to w kolejnym odcinku.
Okej, Kaśka Zdrowaśka.
Miała jakieś polskie doświadczenia?
Z tego co wiem, miała polskie doświadczenia. Pracowała z Elżbietą Czyżewską i z Andrzejem Wajdą. Więc tutaj z Polską ma doświadczenie, aczkolwiek nie, nie była nigdy w Polsce, więc
No nie była nigdy w Polsce. Grała Polkę w Wyborze Zofii.
dokładnie.
Kaleczyła tę polszczyznę niestety. To jest świetny film, ale ta scena akurat z tą polszczyzną nie za bardzo się udała.
Natomiast e, mówi się, że podobno ma talent do, do, do akcentów, że e, jeśli chodzi o amerykańskie...
Aha. No tak, ale jednak Amerykanin mówiący po polsku bez akcentu to chyba się nie zdarzy.
E, am... No nie zdarzy się chyba.
Katarzyna Bernaś jest z nami. Właśnie Katarzyna Bernaś czy jednak Kaśka Zdrowaśka?
E, Kaśka Bernaś Zdrowaśka. <laughs>
O, dobrze. Za chwilę wracamy do rozmowy.
I put a spell on you.